Jak widzimy zachód słońca. Tutaj się z- znajduje jakiś dwór. Szczerze tego zobaczyłem po drodze, jak jechałem w drodze powrotnej. Na G P S-ie pokazał mi się jakiś opuszczony dwór. Gdzieś w jakimś zabytkowym parku między bagnami, jakimiś stawami. Zobaczymy w ogóle, co to jest. Chcę tam wejść, póki nie, nie zrobi się ciemno. Szczerze mówiąc, to nie wiem w ogóle, co to jest za miejscowość. E, odbiłem jakieś sześćset metrów od drogi głównej. O, jest przed nami jakiś dwór. Fajny. Dobra, czekaj, gdzie, gdzie tutaj by zaparkować? A tutaj może. O, zabity dechami. O, zobaczymy. Wezmę ze sobą akcesoria obronne, w razie czego jakbym się tam dostał do środka i bym spotkał jakiegoś nieprzyjaciela w humorze. Dobra. Poczekajcie chwilę. Założę beret, bo już to, to troszeczkę się robi chłodno. Widać na górze szyby są powybijane. Jednak wejścia chyba nie będzie. Obejdziemy go z drugiej strony. Może będzie jakaś otwarta piwnica. A może nie. Zobaczymy. Pa. Jednak jest wejście. No w tej chwili będę się cicho zachowywał, żeby nie wybudzić kogoś.
Wszystko się tutaj wali. Dosłownie bez kitu. Tutaj pokój. Dziura w podłodze totalna. <clears throat> Widzicie deski? Wystarczy na to wejść i lecimy w dół. I cyk. I cyk. No raczej nie chciałbym tam wpaść. Lukniemy jeszcze trochę dalej. Strych też nienaganny. Powiem wam, że pójdziemy jeszcze trochę dalej. Ja pier... Widzicie? Wszystkie deski, cała podłoga się wali. Tu się wali, okno się wali, tu się wszystko wali. Co tu się dzieje? Czy to gimby znają, czy nie znają? Bez kitu, jeszcze takiej ruiny to ja nie widziałem. O kur... Bez kitu, spójrzcie. Tu się podłoga rusza. Ja pierdolę. Widzicie? A tu jest dziura. Widać tam po prostu parter. Ale się wpierdoliłem. No faktycznie. Teraz to aż chyba muszę na czworaka rozłożyć ciężar. No nieźle. Dobra, uciekam stąd. Jeszcze obejdziemy parter. Tutaj dookoła jest park. Czyli to będzie typowy dworek. A tam piwnica.
Wszystko się... Normalnie powiem wam, że po, pode mną tak samo, uwierzcie mi. Jakby tutaj weszedł jakiś koleś dwa razy ode mnie cięższy, to by normalnie wpadł do piwnicy. No co, dworki to były budowane na początku dwudziestego wieku, w dziewiętnastym wieku, niektóre i w połowie osiemnastego. Zobaczymy jeszcze ten park, który na-, należał do tego całego dworu, do jak-, do jakiegoś bogacza, starosty. No tam kolejne pomieszczenie. Dobra, uciekamy. Nie chcę biec, żeby się potknąć. O, mijałem wcześniej tą dziurę. No ładnie. Ruina jak nic. <clears throat> Jeszcze studnię lukniemy. A, nic tu nie ma. Śmieci. Tu jest jeszcze jakieś wejście, ale to pewnie jest... No pewnie będzie to samo co tam. Obejdziemy dookoła ten dworek. Tutaj pewnie może jakaś komórka była, czy, czy coś. Ale krzaki. Latem to tutaj by się nie wyszło. Dach pokryty gontem. Tak mi się zdaje. O, a tutaj właśnie mamy tę piwnicę. Co jakbym tam wpadł, to bym się znalazł gdzieś tutaj, nie? O, cyk. Dobra, pójdziemy z drugiej strony. Tam dookoła takie stawy bagna. O, tutaj jakiś dom. Dobra, spadam już do mojej fury, która wozi mnie po całej Polsce. Dobra, dziękuję za uwagę. Widzimy się kolejnym razem. Hej, ziomki, ziomale.